W odległych przestrzeniach kosmosu, w Układzie Słonecznym, żyły sobie planety, każda z nich inna, ale razem tworzyły harmonijną rodzinę. Słońce, które było jak ich opiekun, świeciło jasno, dając każdej planecie ciepło i energię. Mars z czerwonymi piaskami był wielkim marzycielem. Często spoglądał na Ziemię i mówił: Może kiedyś będziemy razem, może ludzie z Ziemi odwiedzą mnie i zamieszkają na mojej pustyni. Jego wyobraźnia była bez granic. Jowisz, największa z planet, był opiekunem. Zawsze czuwał nad innymi planetami, a jego wielkie burze przypominały wszystkim, że chociaż jest potężny, ma w sobie mnóstwo siły do ochrony innych. Małe księżyce często krążyły wokół Jowisza, jakby szukały u niego schronienia. Saturn ze swoimi pięknymi pierścieniami był elegancki i spokojny. Lubił opowiadać o tym, jak te pierścienie powstały i jakie tajemnice skrywają. Każdy wiedział, że pod jego spokojem kryje się wielka mądrość. Uran i Neptun, ostatnie w rodzinie, były ciche, ale zawsze uważne. Ich zimne, lodowe powierzchnie sprawiały, że miały w sobie coś tajemniczego. Uran często opowiadał o swoim wyjątkowym nachyleniu, a Neptun o swoich potężnych wichurach. Każdej nocy, kiedy słońce kładło się spać, planety spotykały się, by rozmawiać. Uwielbiały opowiadać sobie historie o podróżach, o tym, co widziały w kosmosie i o tym, co jeszcze mogą odkryć. Jednak tego wieczoru to Ziemia miała coś ważnego do powiedzenia. Wiecie co? Zaczęła Ziemia. Myślę, że najpiękniejsze w nas wszystkich jest to, że mimo naszych różnic jesteśmy jedną wielką rodziną. Krążymy wokół Słońca i nigdy się nie gubimy, bo wiemy, że każde z nas ma swoje miejsce. Planety spojrzały na siebie i przyznały Ziemi rację. To była prawda. Każda z nich była inna, ale wszystkie miały swoje miejsce w tym wielkim, kosmicznym tańcu. I tak, pod opieką Słońca, każda z planet zasypiała spokojnie, wiedząc, że są częścią czegoś większego, pięknej, niekończącej się historii wszechświata. <laughs> Dobranoc, dzieci, słodkich snów!